Korony Miss za, za najpiękniejsze, najlepsze, jeśli chodzi o grację, występy. Korony Miss przyznane zostały Magdalenie Mróz, Weronice Marczek, Wiktorii Lewida, Natalii Stryczek, Juliannie Klejdys, Nikoli Stelmach, Martynie Mitana, Adriannie Adriannie Lasota, o ile dobrze tutaj czytam, Natalia Strychacz, Lena Kostrz, Amelia Żmuda i tutaj jeszcze?
Martyna Mitana.
Nie, nie.
Łobacz. Karolina Łobacz.
I Karolina Łobacz. Wielkie brawa, drodzy Państwo, korony miejsc dla dwunastu najlepszych, jeśli chodzi o grację, o pokaz uczestniczek.
Oh, yeah. Ooh, let me hear. Hey, when those blue snowflakes start falling, that's when those blue
Wielkie brawa jeszcze raz dla wszystkich Miss Gracji.
oh, you'll be doing all right.
Ponadto, drodzy Państwo, przyznaliśmy